Przygotowany jestem na maksa, nie? Do tego odcineczka. Tylko ja bym się pohuśtał na huśtawce, nie? <laughs> Widzę, że będzie spina. Dzień dobry.
Dobra.
Można usiąść na huśtawce?
Nie, bo ja teraz siedzę.
Aha. To poczeka pani, ja kurę tylko wypuszczę. Kurde, wino mi się wylewa. Znaczy to jest soczek, nie? No. Pomalowałem ściany.
Filip, wstań! Filip!
No.
No zobacz! Zobacz, jakie masz spodnie. Zobacz, co pan tu ma. Filip!
I normalnie.
Filip!
Zakurwię sobie wiaderko.
Filip! Zobacz tu!
Ty, temat zgubiłem po drodze. Albo mam w kieszeni. Kurwa mać. Normalnie, Epet, poczekaj.
Cały mokry. Nie podchodź do niej.
Koko. Zgubiłem temat, kurwa mać.
Nie podchodź do tej...
No to już se zakurwiłem wiadereczko, nie? Ogień jest, a temat zgubiłem po drodze, nie? A teraz kurwa wracać bez kury to może być ciężko. Normalnie. Możesz pogłaskać jak chcesz. Nie udziobie, kury nie gryzą, gęsi gryzą. No bo jej zimno jest. I ona myśli, że ktoś ją zje.
Filip, wstań!
Koko.
Filip!
Koko. No, dzisiaj normalnie ludzie są na tym placu zabaw, nie? No. Bo wczoraj już kurwa jakiś spin był, ale zgubiłem kurwa wybite do chuja. Ty, mam. I normalnie wiadereczko walimy. <laughs> O kurwa.
Filip, proszę wstań z piasku, bo masz całe mokre nogi. Filip. Słyszysz? Wstań z tego piasku, proszę.
Dobra, to my we dwójkę teraz. Czekaj! Ale czekajcie, bo ja chcę pogłaskać.
Kurwa, ile tematu rozsypujesz.
Ej, zobacz! Spokój. Ale boi się. Można pogłaskać?
Za mało wody, trzeba dosikać chyba.
No można, pan pozwolił. Ale czy ja to? Tego pana. Proszę pana, to my będziemy targetami. To jest dozwolone?
Co?
To dozwolone?
Ale co, kura?
No.
No tutaj nie wolno z psami przychodzić, a z kurą?
A można pogłaskać kurę?
Jasne. Kurwa, teraz nie mogę odpalić.
Proszę cię, zobacz na spodnie, dziecko. Zobacz. No nie.
No jeszcze wiatr mi tu wieje.
Idziemy. Koniec. Idziemy już.
Patrz, kurwa, nie? Interesują się kurą, a nie wiaderkiem. Czyli wiadra są dozwolone.
Papa, jesteś brudny, ja idę.
Skoro społeczności to... Ta normalnie, ona mi złote jajka znosi.
Nie, ja nie będę tu siedzieć, jesteś cały brudny i mokry.
Au. Nie, no to trzeba jeszcze poprawkę pierdolnąć se. Z języka polskiego.
Zostaw tą kurę.
<laughs> Zostaw tą kurę.
Można pogłaskać. A co pan tu robi? Maluje?
Ta, maluję, zobacz, tu jest pędzel. No, że mi farba nie zaschła, nie? No, a ogólnie to przyszedłem się pobujać na huśtawce. Ale klepie. Normalnie. Dobra, bo to już jest słabe. Ja chciałem